Poznajcie pierwszego towarzysza podróży malucha i mamy. Fotelik trzy w jednym Mink. Sprawdzi się jako nosidełko, które wygodnie umieścimy w aucie, tyłem do kierunku jazdy. Teraz przypinamy pasami, rączka do pionu i gotowe. Dzięki daszkowi z tym fotelikiem maluch ma ochronę przed słońcem w pakiecie. Zanim ruszymy, pamiętajmy o wewnętrznych pasach. Dzięki ochraniaczom są miękkie i wygodne, a zapniemy je o tak. A jeśli zachce nam się trochę pobujać, fotelik może zostać na chwilę kołyską. Teraz wciskamy, przestawiamy i stop. Jesteśmy w stabilnej pozycji. Kiedy maluch wyrośnie z wkładki chroniącej główkę oraz plecy, możemy ją wyjąć i nadal będzie mógł wygodnie podróżować. A jeśli będziemy chcieli sobie zrobić przystanek na mały spacer, fotelika łatwo możemy użyć jako części wózka. Nakładamy i gotowe. Możemy ruszać. Pierwsze przygody skończyły się kilkoma plamami? Nie szkodzi. Pokrowiec łatwo ściągniemy i wypierzemy. Maluszek gotowy i bezpieczny. Możemy ruszać w świat.